Jeśli interesuje Cię oryginalna ludowa architektura Podlasia, odwiedź malowniczą wieś Wojszki położoną w gminie Juchnowiec Kościelny. Wojszki to przepiękne, drewniane, różnokolorowe domy z ozdobnymi okiennicami narożnikami. Wieś tak bardzo urzekła kiedyś Henryka Sienkiewicza, że opisał ją w swoim Potopie. Jej początki datuje się na koniec piętnastego wieku.
Wojszki to miejscowość o charakterystycznym ulicznym układzie zabudowy drewnianej. Drewniane domy skierowane są szczytami w kierunku drogi z charakterystycznymi zdobieniami okiennic, narożników. Także to bardzo piękna miejscowość. Mieszkańcy może tak tego nie doceniają, bo są przyzwyczajeni do tej takiej charakterystycznej zabudowy, do tych zdobień. Natomiast cieszy to osoby przyjeżdżające, turystów.
Zabudowa wsi Wojszki to przykład wiejskiej architektury, będącej wyrazem prestiżu i rozwoju, opartej na rzeźbionych, spatynowanych, pokrytych wielowarstwowym koronkowym ornamentem i bajecznie kolorowych wschodniopodlaskich domach. Oto piękno Podlasia, zaklęte w drewnianej chacie. Zabudowa wsi Wojszki to część szlaku tematycznego Perły B O F, znajdującego się na terenie Białostockiego Obszaru Funkcjonalnego. Działania współfinansowane są ze środków Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy transgranicznej Polska, Białoruś, Ukraina dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia w ramach projektu We Open Border Together.